Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
To będzie odcinek o nieoczywistych konsekwencjach. Konkretnie o konsekwencjach zmiany cywilizacyjnej na europejskich drogach, bo Europa szybko przesiada się z benzyniaków i diesli do aut na baterie. I choć tempo tej przesiadki w ostatnim czasie nieco zwalniało, to jednak są państwa, w których co drugi nowo rejestrowany samochód ma napęd elektryczny. Ci prymusi stają się jednak ofiarami swojego sukcesu. Jak to możliwe? To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! Na początek o europejskich rekordach. Od stycznia do końca listopada ubiegłego roku do salonów wjechało 1 800 000 aut na baterie. Rok wcześniej było to o pół miliona mniej. Wzrost, trzeba przyznać, imponujący. W Unii Europejskiej co siódme auto było elektryczne. Samochody z takim napędem przegoniły diesle i hybrydy typu plug-in, czyli z wtyczką. Lepiej sprzedają się tylko niby hybrydy, których było 25%. Gwiazda aut elektrycznych przestała jasno świecić dopiero w grudniu, gdy zadyszkę złapał cały rynek motoryzacyjny. Przyczyną zadyszki był spadek sprzedaży elektryków w Niemczech, czyli u największego klienta branży. Powodów jest wiele. Najważniejszy z nich to kryzys kosztów życia, wzrost cen aut elektrycznych i wysokie stopy procentowe, bo nawet bogatych Niemców nie stać na masowe kupowanie takich samochodów za żywą gotówkę. Tak czy inaczej, rok dla elektryków był rekordowy i to mimo opadającego entuzjazmu dla elektryfikacji transportu. Najmocniej entuzjazm opadał tam, gdzie jeszcze miał wyjątkową siłę, czyli w Skandynawii. Jedną z przyczyn słabnącego zapału mogły być arktyczne mrozy. Choć Norwegowie czy Finowie oswoili swoją motoryzację z klimatem, to teraz stają przed nowymi wyzwaniami. Nie chodzi o uruchomienie zamarzniętego auta, ale o jego zasięg. Elektryki przy trzaskającym mrozie mają mniejszy zasięg. Eksperci wyliczają, że spadek wynosi mniej więcej 1/3. Media społecznościowe zostały zalane wpisami rozczarowanych kierowców, bo 1/3 zasięgu mniej to konieczność częstszego ładowania oraz konieczność dostosowania do tego planów podróży na dłuższych trasach.
I chociaż z oficjalnych danych norweskich firm ubezpieczeniowych wynika, że na mrozie auta na benzynę psuły się znacznie częściej niż elektryki, to jednak brak standardowej wygody podróżowania był niepodważalny. Co nie znaczy, że Skandynawia oddaje prowadzenie w elektryfikacji transportu. Norwegia jest pierwszym krajem na świecie, w którym wszystkie nowe taksówki są elektryczne, a Islandia przegoniła Norwegię, gdy chodzi o tempo wprowadzania elektryków na drogi. Od 2014 roku, gdy na wyspie zarejestrowanych było 100 takich samochodów, po niecałych 10 latach nowo rejestrowane auta elektryczne stanowią tam ponad 85% wszystkich. Stacje ładowania zbudowano na wszystkich drogach wzdłuż wybrzeża co 100 kilometrów. Postawiono je w głębi wyspy, nawet tam, gdzie ruch był śladowy. Wprowadzono współdzielone ładowarki dla wspólnot oraz ulgi podatkowe dla właścicieli takich stacji ładowania. Dzięki temu Islandia, która produkuje prąd wyłącznie z zielonych źródeł, zamierza zredukować do zera emisję dwutlenku węgla już do 2040 roku, czyli najszybciej na świecie. Podsumowując, pełen sukces? Niekoniecznie, bo kraje skandynawskie stały się ofiarami tego własnego sukcesu, a z nimi z problemem będą musieli mierzyć się inni. Więc teraz będzie o kłopotach ogólnie, a potem o Islandii szczególnie. Gdy w zeszłym roku Europa postanowiła, że do 1935 roku wszystkie nowo rejestrowane samochody będą elektryczne, w powietrzu zawisło zasadnicze pytanie, kto za to zapłaci? Bo samochody na benzynę i ropę to fantastyczny interes nie tylko dla przemysłu motoryzacyjnego czy paliwowego, co jest oczywiste, ale także dla, uwaga, rządów, które w ciągu ostatniego półwiecza zrobiły z silników tradycyjnych prawdziwe fabryki pieniędzy. Samochody na ropę i benzynę regularnie dostarczają pieniędzy do państwowych budżetów. W ubiegłym roku 5 największych gospodarek europejskich na opłatach paliwowych zarobiło ponad 150 miliardów euro, czyli 2% wszystkich podatków. W Wielkiej Brytanii rząd zarabia więcej na sprzedaży paliw niż na sprzedaży alkoholu czy papierosów łącznie. Podatki paliwowe mają dla rządów same zalety, przynoszą gigantyczne kwoty w porównaniu z kosztami zbierania, bo zbieranie jest wyjątkowo łatwe. Uchylanie się od nich jest praktycznie niemożliwe i podatnicy zwykle uznają je za sprawiedliwe. Jeździsz autem, płacisz za utrzymanie dróg i leczenie ofiar wypadków. Trudno te podatki będzie zatem zastąpić, ale nie ma innej możliwości.
Wyjście numer 1. Podwyżka podatków osobistych, co ma tę wadę, że ciężar utrzymania dróg spadłby także na tych, którzy nie korzystają z nich w ogóle albo wciąż jeżdżą autem benzynowym i za drogi płacą. Wyjście numer 2. Wyższe opodatkowanie rachunków za prąd. Ale i to nie idealne rozwiązanie, bo kto ma dom i domową instalację do produkcji energii, nikomu za nią nie płaci, auto ładuje za darmo i jeździ nim po publicznej drodze. Wyjście numer 3. Obłożenie opłatami korzystania ze wszystkich dróg w kraju, ale tylko dla samochodów na prąd. Wady? Wysoki koszt stawiania automatycznych systemów naliczania opłat. I wyjście numer 4. Obowiązkowa, kontrolowana przez państwo kilometrówka dla każdego auta na prąd, wprowadzana obowiązkowo na przykład podczas corocznego przeglądu technicznego i opłata wprost zależna od liczby przejechanych kilometrów, płacona w miesięcznych ratach z dołu w roku kolejnym. I właśnie takie rozwiązanie już wprowadziła Islandia. Od tego roku islandzcy właściciele aut na baterię lub wodór oraz hybryd muszą podać rządowi przebieg samochodu. Można to zrobić na stronie internetowej lub w aplikacji. Opłata za przejechane przez rok kilometry zostanie rozłożona na 12 opłat miesięcznych. W sumie średnio rocznie ma to być około 600 euro. Czy to dużo? W Polsce podatki i opłaty to blisko połowa ceny litra paliwa, to znaczy, że podczas tankowania 60-litrowego baku odprowadzamy do kasy państwa około 150 zł. Statystyczny polski kierowca przejeżdża rocznie niecałe 10 tysięcy kilometrów. Rocznie płaci więc państwu, jeżdżąc prywatnym samochodem, przy średniej spalania 6 litrów na 100 kilometrów, około 1500 złotych. Czyli mniej niż statystyczny Islandczyk zapłaci państwu za jazdę swoim elektrykiem. I na koniec odpowiedź na pytanie, czy i kiedy takie rzeczy w Polsce. Islandia w ubiegłym roku miała najszybsze na świecie tempo elektryfikacji transportu i wyprzedziła w tej dyscyplinie Norwegię. Wyłączając samochody osobowe kupione przez wypożyczalnię, 90% nowo rejestrowanych aut było na baterie. Dokładnie tak, 90%. W Polsce auta elektryczne w całości sprzedaży aut nowych to, uwaga, mniej niż 4%. W takim tempie dojście do poziomu islandzkiego zajmie nam niemal całe pokolenie. I na koniec wniosek. Problem podatku od elektryków na razie mamy z głowy, ale nie wiemy, czy jest się w związku z tym z czego cieszyć.
Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.